Witajcie na Wdzięcznym Sercu. Dzisiaj ostatni fragment historii o trzech młodzieńcach. Nabuchodonozor ułaskawia trzech młodzieńców, czyli to ten moment, w którym król dowiaduje się, że młodzieńcy żyją. Mało tego, nic im się nie stało i woła ich do siebie. Niesamowita chwila. Bierzemy się za czytanie. Król Nabuchodonozor popadł w zdumienie i nagle powstał. Zwrócił się do swych doradców, mówiąc: czyż nie wrzuciliśmy trzech związanych mężów do ognia? Oni zaś odpowiedzieli królowi: oczywiście, królu. On zaś w odpowiedzi rzekł: lecz widzę czterech mężów rozwiązanych, przechadzających się pośród ognia i nie dzieje się im nic złego. Czwarty wyglądem przypomina anioła Bożego. Wtedy przystąpił Nabuchodonozor do otworu płonącego pieca i powiedział: Szadraku, Meszaku i Abednego, słudzy Najwyższego Boga, wyjdźcie i przyjdźcie tutaj. Szadrak, Meszak i Abednego wyszli więc z ognia. Satrapowie, namiestnicy, rządcy i doradcy królewscy zebrali się i spostrzegli, że ogień nie miał władzy nad ciałami tych mężów, także żaden włos z ich głów nie uległ spaleniu, ani ich płaszcze uszkodzeniu, ani nie było czuć od nich swądu spalenizny. Nabuchodonozor powiedział na to: niech będzie błogosławiony Bóg Szadraka, Meszaka i Abednega, który posłał swego anioła, by uratować swoje sługi. W nim pokładali ufność i przekroczyli nakaz królewski, oddając swe ciała, aby nie oddawać czci ani pokłonu innemu Bogu poza nim. Dlatego wydaje rozkaz, by bez względu na przynależność narodową, rodową czy język, każdy, kto by wypowiedział bluźnierstwo przeciw Bogu Szadraka, Meszaka i Abednega, został rozerwany w kawałki, a dom jego, żeby stał się rumowiskiem. Bo nie ma innego Boga, który mógłby zapewnić ratunek, jak ten. Potem król obsypał zaszczytami Szadraka, Meszaka i Abednega w prowincji Babilonu.
Dochodzimy do tego momentu, kiedy młodzieńcy doświadczyli działania żywego Boga, a teraz poprzez ich historię mogą nawracać się kolejne osoby. Kiedy pozwalasz Bogu działać w twojej trudnej sytuacji i On ją zaczyna przemieniać, nagle widzisz, że ludzie wokół ciebie doświadczają tego Boga i pragną doświadczać Go coraz mocniej. Zaczynają Go szukać, zaczynają o Niego pytać. Oczywiście nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, kiedy widzi wdzięcznego, wierzącego człowieka, że za jego uśmiechem kryje się wiele przepracowanych spraw, że za jego uśmiechem kryje się Boża moc, którą ten człowiek musiał zdecydować się wpuścić do swojego życia. Ci ludzie nie zdają sobie często sprawy, że przed tym uśmiechem doświadczyłeś naprawdę trudnej sytuacji, którą Bóg przemienił. Jeżeli natomiast jacyś ludzie towarzyszyli tobie od samego początku i widzieli ciebie w tym momencie, kiedy było ci trudno, kiedy te wszystkie problemy ciebie paliły, a ty uwielbiałeś Boga, to właśnie na samym końcu tej historii, kiedy Bóg tobie pomaga i przemienia twoją sytuację, oni mogą się nawracać. Oni wycofują wszystkie słowa, które wypowiedzieli wcześniej. Słowa zdziwienia, może ataki słowne na ciebie, co ty wyprawiasz, może dziwne pytania, które zadawali. I zaczynają rozumieć, po co było to wszystko wcześniej. Wiadomo, że najprościej jest wybrać Boga wtedy, kiedy jest miło, łatwo i przyjemnie. Wdzięczny człowiek, który doświadcza żywego Boga, doświadcza przemiany rzeczywistości przez Bożą moc, musiał zaprosić Boga troszeczkę szybciej niż dopiero wtedy, kiedy było już wszystko dobrze. Musiał zaprosić Boga właśnie w tej najtrudniejszej sytuacji, w najtrudniejszym momencie życia. Uwielbiał Boga, kiedy wcale nie było jemu do śmiechu. Uwielbiał Boga, kiedy się jemu okropnie nie chciało. Uwielbiał Boga, kiedy wszyscy dookoła dziwili się i mówili, co ty wyprawiasz. Uwielbiał Boga i mówił, jaki jest wspaniały, kiedy okoliczności zdawały się mówić coś zupełnie odwrotnego. Mam takie doświadczenie już za sobą, kiedy uwielbiałam Boga, gdy bardzo bliska mi osoba dostała trudną diagnozę. Gdy leczyła się, gdy zmagała się z kolejnymi wizytami w szpitalu, z kolejnymi trudnymi informacjami i po prostu samą chorobą.
I teraz mam już to doświadczenie w garści, że Bóg przemienił rzeczywistość tej osoby, że Bóg ją uzdrowił, również poprzez lekarzy. Natomiast rzeczywiście zadziałał i my teraz już możemy cieszyć się i uwielbiać Boga za to, że ta osoba jest zdrowa. I jestem przekonana o tym, że to, że Bóg w tej sytuacji zadziałał z tak ogromną mocą, że tak nas podtrzymywał, że tak nas pocieszał, że dawał tyle pokoju do serc, to był efekt właśnie tej naszej decyzji, że my będziemy trwać w Nim w każdym położeniu. Że my od Niego nie odejdziemy, że my się od Niego nie odwrócimy. Więc te historie po raz kolejny przypominają mi, że naprawdę to nie jest tak, że wdzięczny człowiek nie ma problemów. Wdzięcznego człowieka będą spotykały problemy. Wdzięczny człowiek będzie w środku ognistych sytuacji, natomiast wyjdzie z nich zwycięsko, bo Bóg ma tą moc, by zwyciężyć każdy problem. Jak czytamy, żaden włos z ich głów nie uległ spaleniu, ani ich płaszcze uszkodzeniu, ani nie było czuć od nich swądu spalenizny. Jaka to niesamowita, dobra nowina dla nas, że jeżeli my będziemy uwielbiać Boga w problemach, my możemy przejść różne traumatyczne chwile, różne rozstania, różne choroby, różne straty i nie musimy potem z tego powodu nieść przez kolejne lata ciężar tamtych sytuacji, że niby już jest po wszystkim, a jednak mamy negatywne myśli, negatywne nawyki, negatywne wspomnienia. Oni nawet nie śmierdzieli spalenizną, a byli w środku przeogromnego ognia. Nasz Bóg ocala. Panie, uwielbiamy Ciebie w tym wszystkim, co dla nas już zrobiłeś. Prosimy Ciebie o to, żebyśmy zawsze byli gotowi, by uwielbiać Ciebie, żebyśmy zawsze trwali w Tobie. Panie, działaj wielkie rzeczy w naszym życiu. Działaj wielkie rzeczy. Pozwalamy Tobie na to, robimy Tobie tą przestrzeń, byś działał. I ogłaszamy, że dzięki Twojej wielkiej mocy wyjdziemy zwycięsko z tych wszystkich trudności, że dzięki Twojej wielkiej mocy wyjdziemy nienaruszeni. Nienaruszeni, bo Ty jesteś wielki, Panie, bo Ty możesz to uczynić. Bo Tobie nawet wielki ogień nie jest straszny, bo Ty i tak jesteś większy od wielkiego ognia.
Ogłaszamy zdrowie, ogłaszamy siły, ogłaszamy wolność i Twoją chwałę w naszym życiu w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Panie, sprawiaj, byśmy stawali się coraz bardziej jak ci trzej młodzieńcy, byśmy doświadczali takiego finału naszych historii, jakiego finału doświadczyli właśnie oni. Dawaj nam tą łaskę, tą gotowość, byśmy mogli w trudnych sytuacjach postępować tak jak oni. Szadraku, Meszaku, Abednego, wstawiajcie się za nami. Amen. Kochani, dziękuję Wam za tą niesamowitą przygodę. Nie, nie, jeszcze się nie żegnamy z Wielkim Postem od narzekania, ale żegnamy się właśnie z nimi, z tymi trzema młodymi mężczyznami. Dziękuję Wam, że dotrwaliście razem ze mną do końca i że mieliście tą cierpliwość, by przeczytać łącznie sto wersetów, bo właśnie tak długa jest historia o nich. No i co? Tak jak powiedziałam, to jeszcze nie koniec. Jutro środa. Kochani, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Piszcie o Waszych wrażeniach właśnie po tej historii, co w Was ona zrobiła, zmieniła na lepsze, jak Bóg działa, działał w Was przez ten tydzień, podczas naszych modlitw, podczas Waszych modlitw, podczas Waszego uwielbienia, Waszych gestów wdzięczności do Boga. Dzielcie się tym wszystkim, co dobrego Pan Bóg w Was robi. Be grateful. No i do zobaczenia.